To właśnie nasza technologia stoi za sprawnym i higienicznym transportem pieczywa do sieci handlowych. Zaprojektowaliśmy i wyprodukowaliśmy linię przenośnikową składającą się z siedmiu transporterów, która zapewnia efektywny transport wyrobów piekarniczych na kolejnych etapach produkcji. Szczególną cechą linii jest spiralny zjazd, który umożliwia transport produktów z wysokości ponad trzech metrów. Taka konstrukcja pozwala na delikatne i bezpieczne przeniesienie chleba na kolejny etap produkcji, minimalizując ryzyko uszkodzeń. Dodatkowo linia wyposażona jest w stół obrotowy, rozwiązanie ułatwiające akumulację produktów oraz ich sprawne przekierowanie w odpowiednim kierunku. Konstrukcje wszystkich przenośników wykonane są ze stali nierdzewnej, spełniającej normy przemysłu spożywczego, co gwarantuje długotrwałość urządzeń. Linia stanowi integralne rozszerzenie istniejącej infrastruktury klienta, umożliwiając automatyzację procesu transportu produktów przy optymalizacji czasu operacyjnego oraz minimalizacji wykorzystania zasobów. KONSORT jest producentem nowoczesnych rozwiązań przemysłowych. Realizujemy projekty urządzeń precyzyjnie dopasowanych do wymagań technologicznych Twojej produkcji, niezależnie od stopnia jej złożoności i specyfiki procesu.